Cześć, witajcie, jestem Tomek jedenaście, a to jest kolejny odcinek z World of Tanks Blitz. E, dzisiaj e, powtórka od Demolatora sto dziewięćdziesiąt osiem, dowódcy naszego klanu. E, no i co? Będzie grał on Y pięć T trzydzieści cztery i zrobi świetny wynik. No i co? Zobaczymy. Tutaj widzę, że jedziemy chyba na górkę. Zaraz tam Su będzie kampić. O, właśnie. Tutaj ten pierwszy strzał w ogóle nie trafił, nie wszedł. R już jest. E pięć też przeciwne, K W dwa jeszcze tutaj jedzie. No, powiem, że tak średnio. Ten A M X i ta kromka to nie wiem, czy one tak dobrze, że tak podjeżdżają. Chodzi mi o naszą kromkę, nie z naszego teamu, bo tak ta K W dwa, no to ten K W dwa, no to rykoszet. No ten, ta kromka trochę przeszkadza. O, ono shot z K W dwa. O, tutaj teraz ładne trafienie w fałkę. No i co? No ogólnie tutaj chyba widzę, że yy, emulator nie wozi golda na T trzy cztery i pięć. Tutaj ta fałka. O, jeszcze tam bak. O i nice. I bardzo ładnie. Teraz T K W dwa. On tutaj sobie stanął. Chyba coś tam nie trafił. R jest, ale on ten R, no to... O, tutaj wrak trochę przeszkadzał. Lepiej to było sobie gdzieś stanąć tutaj, gdzie jest ten Cromwell, nie? Troszkę tak podjechać i wtedy strzelać. O, tutaj też nie trafiono. Jeszcze dwie minuty bitwy. Ogólnie bitwa ma cztery minuty, więc dużo. O, pierwsze, pierwsze uszkodzenia dostajemy. Ten R.
Pamiętajcie, jak nie macie, nie wiem, wsparcia, o, K W dwa. Nie trafił jeszcze z burzaka. Pamiętajcie, jak nie macie wsparcia, o, ładny frag. No i na, na tyle. Tam S T R V jest, no. S T R V double cel. O, ten T jeden Heavy co robi? Czyżby taran? O, nie weszło. Za pół. Myślałem, że go y, kolega staranuje. Tutaj teraz y, tą piątkę. O. Dobra, drugi frag na koncie. I został jeszcze tylko K W dwa. No, prawie siedemset H P ma. Czyli praktycznie jakby tak patrząc, no to pięć. O, teraz już tam go. O, no. Tutaj ten Arl to tak trochę e, źle zrobił, że pojechał tak e, trochę bokiem i tyłem do K W dwa. Ale no ogólnie bitwa dobra. No i zobaczmy wyniki. No i mamy M K. Osa pancernego, no i co? tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden damage'a, pięćdziesiąt jeden tysięcy yy, kredytów, dwa zniszczenia i tutaj top damage yy, ogólnie tutaj yy, w tabelce. No i co? I myślę, że w tym odcinku z powtórek byłoby na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, dać łapki w górę oraz skomentować tego filmu. Zapraszam także na mojego Discorda, gdzie możecie się podzielić ze mną powtórkami, porozmawiać oraz e, popisać. No i jeżeli e, macie jakieś pytania odnośnie, chciałbym takie F A Q zrobić e, ogólnie, no to możecie pisać pod tym materiałem. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!